Odnawialne źródła energii to gwarancja większego bezpieczeństwa naszego kraju. Rozwój OZE sprawi, że oszczędzimy miliardy na imporcie paliw kopalnych. Te pieniądze zostaną w polskiej gospodarce.
Najtańsza energia to energia z OZE. Jeżeli chcemy mieć niższe rachunki za energię, to potrzebujemy więcej energii produkowanej przez odnawialne źródła energii, takie jak wiatr, słońce i woda.
Rząd przyjął przełomowy projekt nowelizacji ustawy przygotowany przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska o inwestycjach w elektrownie wiatrowe na lądzie. To krok milowy w rozwoju odnawialnych źródeł energii, który pozwoli na budowę nawet 10 gigawatów nowych mocy do 2030 roku. Dzięki przyjętym przez rząd zmianom poważnie zwiększy się powierzchnia, na której będą mogły być lokalizowane farmy wiatrowe w Polsce. Minimalna odległość od zabudowy będzie wynosić 500 metrów. Poza tym elektrownie wiatrowe nie powstaną bliżej niż 1500 metrów od parków narodowych oraz 500 metrów od obszarów Natura 2000 ustanowionych w celu ochrony ptaków czy nietoperzy. Co ważne, samorządy i społeczności lokalne będą w pełni decydować o możliwości realizacji inwestycji w elektrownie wiatrowe na swoim terenie.
Gdy w Waszej gminie będzie powstawać elektrownia wiatrowa, możecie zapisać się na udziały w jej mocach. W ten sposób będziecie prosumentami, ale energii z wiatru.
Rozwiązania zawarte w ustawie o elektrowniach wiatrowych usprawnią dołączenie do bycia prosumentem wirtualnym. Skorzystają z tego nie tylko mieszkańcy gmin, w których elektrownie wiatrowe będą lokalizowane, ale także mieszkańcy gmin pobliskich, jak i same gminy. Inwestorzy będą zobowiązani do zaoferowania zainteresowanym udziałów w powstającej elektrowni wiatrowej w wymiarze co najmniej 10% jej mocy. To oznacza tańszą energię dostępną przez cały rok.
O połowę skracamy proces inwestycyjny. Obecnie budowanie takiej elektrowni wiatrowej trwa od 5 do 7 lat. W tej chwili skracamy ten okres i będzie trwał od 3 do 5 lat. Deregulacja się opłaca.